I love adrenaline. I love magnes neodymowy. <laughs> Ale suchar. Siemanko wszystkim w kolejnym odcinku. Miał być Karpacz.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem i mgły.
Ale tam są takie rzeki kamienne, że nic tam nie ma. I przyjechałem do Kamiennej Góry. Przyjechałem do Kamiennej Góry nad taką rzeczkę, która się nazywa... E, nie pamiętam nazwy, to już wiecie. Na magnes neodymowy. Kamienna Góra jest na Dolnym Śląsku, tak. Dobrze sklejacie fakty. Nie jestem z Zachodniopomorskim, przyjechałem sobie na magnes neodymowy w Karpaty. No dobra, żartuję. Przyjechałem na urlop, na weekend. <laughs> Ale nie mogłem się powstrzymać i magnes yy, ze sobą wziąłem. No, dobra. Idziemy do wody zobaczyć, co tam za skarby mogą się znajdować. A tutaj w ogóle jest jakiś bunkier. Tylko na zdjęciach był otwarty. A jest zamknięty. Dobra. Idziemy łowić magnesem. Tak to wygląda. Zobaczymy, co tutaj F trzysta Gold wyciągnie z tej wody. No to się obstawiam, że dzisiejszy odcinek będzie klejonym odcinkiem z magnesu, może z taborem. Zobaczymy. W każdym razie nurt rzeki jest taki e, silny, że cokolwiek tutaj z tego mostu kiedyś spadło, to teoretycznie gdzieś może być tam. Na razie kilka rzutów na pusto. Ani nita, ani śruby. Niedobrze. Sprawdźmy moją teorię. <laughs>
No tak było.
O!
Nie zmyślam.
Coś to kiedyś było. Kotwa. Tak jest. Taki jakiś element, który był kiedyś prawdopodobnie śrubą. I tak czasem na magnesie jest. Wiecie, żeby sklepać dla was materiał z fajnych jakichś fantów albo z dużej ilości fantów, niekiedy wystarczy godzina. Naprawdę, uwierzcie mi, niekiedy starczy godzina, a niekiedy cztery pięć godzin, sześć godzin.
by jakieś wiaderko się napełniło. <laughs> Takie są realia. Wiecie, telewizja i YouTube kłamią. My to montujemy tako. Yy, I wy to widzicie w kilkunastominutowym filmie, a my spędzamy nad wodą, jako mówię tu o magnesiarzach chociażby, spędzamy nad wodą kilka ładnych godzin, żeby dla was materiał skleić. Z tego miejsca materiału za bardzo nie będzie. O, tam bęben od pralki jest. <laughs> I podkłady kolejowe. Dobra. Dwa, trzy rzuty tu. Zobaczymy. Pierwszy raz się spotykam z takim kamieniem magnetycznym. Ha, ładny. Co to jest? Dziabąk, coś od czegoś. Zegarek? Nie. Nie wiem. Mm-mm. Na pięćdziesiąt rzutów cztery coś było. To jest znak, że trzeba się teleportować z powrotem na Szczecin. Dobra, lecimy. Wow, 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 wow. Z tego co widzę, to jest tu dość płyciutko. Teoretycznie. <laughs> Jest jakaś rułka. Więc coś tu się dzieje. Kolejny kawałek jakiejś rułki. O, coś tu może miejsce mieć potencjał. Taki piękny. O, nit wytargany. Myk. Tu trzeba przyjść, jak będzie niższy poziom wody, bo ta roślinność wszystko psuje. Tam jest takie koryto betonowe i z tego koryta wszystko wylądowało tu. Tak jak w odcinku z granatem yy, na działkach. Dla osób, które oglądają. Tak to wyglądało tam i tu będzie tak samo. Chyba rower tu leży. <laughs> No. O. Wyłaź. O kurczę. O, uwaga na palce. Ach.
Takie. Coś od czegoś. Ostatnie coś. I uciekam, bo... <laughs> Rondelek. Chodźcie proszę. Śmierdzi smołą. Ale rondelek to rondelek, mój pierwszy. <laughs> Pozdrawiam Artura z Kaniowa. Dobra, lecim. Tam jeszcze coś jest, ale to następnym razem. Tu generalnie chyba jakiś bunkier był. No, dobra. Trzeba się teleportować na trzy. Raz, dwa.
Bo tutaj jest jak jest, po prostu.
No, bo tutaj jest jak jest. Kyrle Eleison, co tu się dzieje? Straszna ta pogoda. O, teraz widać. Pada deszcz. Straszna ta pogoda. Idziemy łowić. Fajny kanał się zapowiada. Dobra, dzisiaj raczej zaczepów tutaj nie będzie. <laughs> Tam. Kolejne jakieś dziabągi. Śruby. Jaki taki dwuteowniczek zaowocował na tej stronie. No i dobra, wyrwałem jakiegoś potwora, który okazuje się <laughs> rurą. Taką już, o, większą i prętem zbrojeniowym naraz. Elegancko. O, to rzucimy tam jeszcze raz. Co tu jest? O. No to chyba mechanizm zegarka jakiegoś. Fajne. Jakieś pierdoły. O.
Coś od czegoś, coś od czegoś. I parę nitów. Tu jest jeszcze parę jakichś dziabągów większych. Pręcisław, dziabąg, jakiś dziabąg, dziabąg, śrubka. Ha! I nóż. Jakiś taki na masełko. <laughs> Takie dziabągi. Grosz do grosza. Jakieś znajome. I się uzbiera. <laughs> O, chyba coś. Chyba coś. <laughs> O! Taka. Taka rama. <laughs> No ja w to nie wierzę. <laughs> Kolejny nóż. A tamto jest gdzieś tam. A, nie pokazywałem wam. W końcu mam ocieplone rękawiczki. <laughs> No, nie mogę teraz dziabąka zlokalizować. No ale dobra, coś tam mamy. O, coś się dodatkowego złapało. Hopa, co my tu mamy? Mamy gwoździa. Mamy. O! Coś od silnika. Zapewne coś z motorówki. I parę pierdołek.
Znalazłeś coś ciekawego?
Jakieś części silnika chyba wychodzą.
Ja? Już kiedyś też tutaj szukałem magnesem właśnie.
<laughs> O, dobra. Mam coś wielkiego. O kurde.
Tylko założę, żeby nie stracić magnesu, to też tak
O, jest. Siedzi.
My się i się urwał.
O.
O! No. Wiedziałem, że tam coś siedzi. <laughs> A gdzie się urwał? Tutaj?
Nie, tam dalej, na tam, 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 na tamtych działkach.
A.
No ty, wy- no.
O, taki łańcuch posklejany. Z kłódką jeszcze. <laughs> Opa! <laughs> No dobra. Dalsze części od roweru. I jakieś dziabongi. I ostatnim fantem z tego wiaduktu malutkiego jest taka fajna zapalniczka. Zabieram stąd sprzęt. Idę tam porzucać. A jak mi czasu starczy, to wcale nie muszę chodzić żebrać na przystań. Tu jest droga na działeczki i tam bez problemu mogę rzucać. <laughs> Kolejna część łańcucha i taka... O kurde. I wajcha. <laughs> Co tu jest? Jakiś taki Jorzin z Bazin. O co tu chodzi? A, pozostałości po siatce wychodzą wraz z wszystkimi trawami. <laughs> Dobra, w miarę przestało padać. Co wam chcę powiedzieć? Zobaczcie, jakie tu jest śmietnisko. Ogródki działkowe i cała reszta rządzi się swoimi prawami. A tam za samochodami to już w... <laughs> a tam to już w ogóle. O masakra. No trudno, szkoda. Co wam chciałem powiedzieć? Idę tutaj, przejdę się porzucać. Tam za tą łódź, albo jeszcze tu zobaczymy. Idę tam. Magnuson, jako magnetyczny Szczecin. <laughs> Taka metrówka wpadła. O kurczę. No, ciekawe co tu jeszcze pogubili.
Co pan utopił?
Na szczęście nic. <laughs> Z nadzieją żyję, że ktoś innego coś, znaczy, że ktoś inny coś utopił, tak jak tą metróweczkę.
Śmieci.
O, tam było dużo, przy tej czerwonej motorówce, tam było pełno złomu. Jakieś łańcuchy, kłódki, części silników, cze- jakieś części motoryzacyjne.
To zbiera pan złom?
No tak, hobbystycznie, żeby nie siedzieć sobie w domu przed telewizorem, to sobie tak właśnie łowię.
Super. Szedłem trochę dalej. Będzie lekki hałas, bo to jakieś roboty są. Ech, tam było bardzo płytko. Było bardzo płytko, przy czym bardzo dużo mułu. Wody do pasa tak naprawdę. Tam płynie Odra. Eee, I za tą Odrą są te drzewa. To jest wyspa akademicka, z tego o ile dobrze pamiętam. Na tej wyspie akademickiej będę w tym roku spał z poszukiwaniami. Eee, I kajakiem sobie tam popłynę. No, myślałem, żeby tutaj przyjść z magnesem dalej, ale <laughs> chociaż twarda ziemia. Też Odra mi się źle już zaczyna kojarzyć po ostatnich akcjach z Woprem, więc wolę nie ryzykować. Tam jest wylane, jest wysoki poziom wody, tam jest zalane. Tutaj kurde zamulone. No nic. Wracam na początek, porzucać jeszcze i, i się zwijać. Ostatnim fantem jest E jak E, trzeba stąd iść. <laughs> Uciekam. Podsumowanie i spadamy. No, to jest pora do fryzjera. Wy widzicie mnie cały czas w czapce, a teraz wy widzicie bez czapki. Więc fryzjer się kłania. Małe podsumowanie. Dwa takie łańcuchy. Brzydko nie będę mówił. Element do rozpędzania się rowerem. <laughs> Jakiś dziwny coś od silniczka. To jakaś ramka od czegoś. I tam po drugiej stronie zostawiłem słupek i jakiś tam większy element, bo nie ma miejsca w aucie. Metrówka, parę pierdół, rureczek, szmeczek i pierdeczek. I tyle. Miejscóweczka taka, taka se. Zimno jest. Pogoda chociaż już się polepszyła i nie pada. Jadę do pracy. Zostawiłem tam Martę. No. Trzymajcie się ciepło. Pamiętajcie o subskrypcji kanału tam w tamtym miejscu, bo widziałem, widziałem, około pięćdziesiąt procent z was nie subskrybuje, tylko ogląda. A to tak nieładnie. Tak więc zachęcam serdecznie do subskrypcji kanału z dzwoneczkiem jako wszystkie, bo niektórzy powiadomień nie otrzymują o filmach. I tyle. Bawcie się dobrze, pozdrówcie matki, żony i kochanki. Jakaś pani idzie i się uśmiecha. Będzie na wideo. O, idzie. No. Pozdrawiam tą panią, jak kiedyś będzie mnie oglądała. Może. Zobaczymy. Trzymajcie się ciepło, pa.